Halo, halo, tu trzeci kanał. Stan Nevada powstał trzydziestego pierwszego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku. Graniczy z Oregonem i Idaho od północy, Kalifornią od zachodu oraz z Utah i Arizoną od wschodu. Określany jest mianem Srebrnego Stanu, stanu Sagebrush czy stanu powstałego w bitwie. Dewizą jest fraza Wszystko dla naszego kraju. Hymnem jest pieśń Dom znaczy Nevada. Powierzchnia państwa wynosi dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt dwa kilometry kwadratowe. Zamieszkiwany jest przez ponad trzy miliony obywateli. Stanowa pieczęć składa się z dwóch pierścieni i ilustracji w wewnętrznym okręgu. Na pierwszym planie znajdują się pług, powrozy, sierp i kłosy zboża. Nieco dalej widoczne są budynek przemysłowy, konie ciągnące wóz z kamieniem oraz górnik przesuwający po platformie wózek na surowce. Doskonale widoczne są skarpy, za którymi znajduje się wiadukt, na którym porusza się parowóz i maszty z liniami pod wysokim napięciem. Jeszcze dalej znajdują się wysokie góry. Za nimi kryje się słońce. Flaga stanu Idaho jest tego samego koloru, co te z Idaho i Oregonu, niebieska. W lewym górnym rogu znajduje się biała gwiazda, nad którą rozwinięty jest proporzec z napisem Urodzona w bitwie. Pod białą figurą widoczna jest nazwa stanu. Pod nią znajdują się skrzyżowane ze sobą gałęzie rośliny. Na początku Nevada była zamieszkiwana przez Indian. W pierwszej połowie dziewiętnastego wieku należała do Meksyku. Jednakże po wojnie amerykańsko-meksykańskiej z tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku została zajęta przez U S A. Rok później Mormoni zamierzali utworzyć w Nevadzie stan Deseret, ale starania zakończyły się niepowodzeniem. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Kongres U S A wyodrębnił Utah i wyznaczył granice Nevady. Ogromny napływ górników do Virginia City, proabolicjonizm mieszkańców oraz zaopatrywanie Unii w srebro przyczyniły się do utworzenia przez Abrahama Lincolna trzydziestego szóstego stanu U S A. Stan słynie z pustyń pełnych kraterów po próbach nuklearnych. Między terenami pustynnymi znajdują się pasma górskie, między innymi Sierra Nevada.
Szczytem górskim jest Boundary Peak. Dwoma parkami narodowymi w Nevadzie są Park Narodowy Doliny Śmierci i Park Narodowy Wielkiej Kotliny. Nevada składa się z tylko szesnastu hrabstw. Stolicą stanu jest miasto Carson City, a gubernatorem sześćdziesięciodziewięcioletni demokrata Stephen F. Sisolak, który rządzi od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Do pięciu największych miast należą Las Vegas, Henderson, Reno, North Las Vegas i Enterprise. Dominują biali, nie Hiszpanie oraz Hiszpanie lub Latynoamerykanie. Pod względem wyznania trzydzieści pięć procent stanowią protestanci, a ateiści dwadzieścia osiem procent. Na trzecim miejscu znajdują się wyznawcy rzymskokatoliccy. Do szkół wyższych Nevady należą University of Nevada z filiami w Reno i Las Vegas, Western Nevada College, College of Southern Nevada, Great Basin College i Touro University Nevada. Gałęziami lokalnej gospodarki są górnictwo, hodowla bydła, uprawa bawełny, pszenicy, kukurydzy i warzyw. Rozrywka dominuje w Reno i Las Vegas. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy program. Następnym razem opowiem o stanie Utah. Ja jestem Krzysiek, a to był dzisiejszy program z serii Stany. Na razie.